Witam was. Siemanko, tutaj mister Daza. No, jak wiecie, um, odcinek, to jest mój nasz drugi odcinek już. I tutaj w tym odcinku dzisiaj, jak, jak widzicie na ekranie, jako, jako pierwszy zawalczyłem tu sobie z gościem szóstym poziomem, P D dziewięćdziesiąt jeden, która, był, która, którym wygrałem. Bardzo dobrze nam mi się grało. Patrzcie sobie na nadzwyczajne, kiedy to już będzie. Tutaj widzicie, mam coś epickiego tutaj i brakuje mi już jeszcze parę, no to więc do ósmego poziomu, tak. Więc sobie tutaj właśnie robię misję i myślę nad założeniem tego, nad zało-, myślę nad założeniem tej drużyny, no. I jednak założyłem, założyłem, tylko nie mogłem wymyślić, pomyślałem chwilę nad nazwą, ale jednak tą nazwę wybrałem po jakimś czasie. No, nazwa to jest M C, nie. Nazwa to była Zero Coxy, tak, tak, tak. Znaczy Hero Coxy, przepraszam. I opis jest taki, normalnie, nie, nie walczymy o nic, tylko piszę tutaj o sobie trochę. Wiem, że to mój dopiero drugi odcinek, ale mogę już mieć widzów i mnie bardzo zawsze zadowala, jak mam widzów. Zakładam drużynę. Ja wybieram sobie herb. Na razie nie będę wydał oponek, mam dwadzieścia oponek, jak widzicie. Myślę nad herbem. Kolor, ja nie umiem wybierać kolorów do herbu, więc takie sobie wybrałem. Takie na szybko. Takie ładne kolory, nie takie złe. No więc, wszystko bezpłatnie, nie muszę płacić. Świetnie. Tutaj zmieniłem herb. Mm, tutaj mamy, dostałem dwa, dwie misje skończone, jakiś przedmiot i no i tutaj sobie ulepszamy od razu wyposażenie gildii. Tak, tak. Ym, tak, tutaj wygrałem jeden pojedynek i potem przegrałem z Filippi. Nie wiem, dlaczego on mnie dwa razy zaatakował. No, dosyć dziwne. Ym, no dobrze. No i te, no i teraz misję sobie patrzę, jeszcze nie skończyłem. Płacę jeszcze trochę kasy. Tak, dwieście. Mhm. I znowu dostałem tutaj, myślę, kogo by zaatakować. Nie tą drużynę. E, jednak ocknąłem się, że mogę sobie, mm, to mogę sobie zrobić misję. Tutaj mam jeszcze tylko nawet nie minutę, mniej niż minutę. I to coś sobie jeszcze e, wybieram drużynę i te dinozaury, zaatakuję ją, bo widać, że taka sobie drużyna.
Dopiero zaczęła, więc jutro o godzinie dwunastej spróbuję to nagrać. Ym, tak. Y, tutaj jeszcze trochę kasy wpłaciłem. Na konto sto pięćdziesiąt. Ładnie, ładnie. I mamy trzysta pięćdziesiąt na koncie. Salsa. No i mamy siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I skończyłem tutaj misję i teraz będę walkę miał z hakerem. Tak mi się wredny haker, tak. Tutaj myślałem, że wam pokażę walkę, ale walka była bardzo długa i nudna, bo on mi mało zabierał i też mu mało zabierałem. Więc potem jednak nacisnąłem pomiń po, po chwili, bo mi się zaczęło nudzić, a wy, mi się też wam też by się nudziło. Tutaj dobyłem do poziomu ósmego, dostałem dwa, dwie misje zrobione. I na tym, na tym będę chyba kończył mój odcinek, tylko jeszcze sobie dodam punkty. Już widzicie. I jeszcze coś tam popatrzę sobie na nowy towar, wydam oponkę. I sobie jeszcze coś tam kupię, chyba za oponkę, tak mi się też wydaje. Widzicie, jak dużo nam to dodaje, więc bardzo się opłaca to dodać. Dać sobie i tutaj sprzedaję jeszcze to. Ym, no i jeszcze chyba, jeszcze chyba sobie coś kupiłem, albo nie. No to. Dziękuję wam za oglądanie. Serdecznie was pozdrawiam. Miłego dnia. Like, proszę dać lajka, please. Dzięki, na razie.